Witam, nazywam się Paweł Tarczyński, a to jest kanał grupy Skrzynie Narzędziowe i Organizacja Warsztatu. Tradycyjnie po prezentacji muszę Wam pokazać test obciążenia szuflady. W dniu dzisiejszym przetestujemy szufladę systemu Stack and Roll. Zazwyczaj mówicie, że chcecie, żebym dociążył dolną szufladę, żeby zobaczyć, czy nic nie ociera, dlatego dzisiaj walimy ciężar na dół. Mamy wrzucone klucze. Wrzucimy jakieś młotki, cęgi. Muszę kombinować, bo szuflada nie jest wysoka, a chcę, żeby wlazło jak najwięcej. Jak widzicie, na razie przy takim załadunku szuflada działa płynnie. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że tutaj w przeciwieństwie na przykład do Connecta czuć lekko, że o ten pręcik, który jest blokadą, wchodzi pod spód, lekko jest tam jakieś ocieranie, ale to jest naprawdę minimalne. Żeby dociążenie było konkretne, weźmiemy gwoździe ciesielskie, bo one najwięcej ważą, a zajmą nam mniejszą powierzchnię i dzięki czemu będziemy mogli lepiej to dopchać, tak? Aby ta szuflada naprawdę była fajnie obciążona. Jak widzicie, przy pełnym wysuwie szuflada lekko opada z przodu, ale gdy ją popchniemy, już fajnie do końca wchodzi i możemy ją obsługiwać jednym palcem, tak? Nie ma z tym problemu, mimo że jest naprawdę solidnie dociążona, w środku już praktycznie nie ma miejsca, żeby cokolwiek wrzucić. Spokojnie możecie do tej szuflady dać komplet nasadek, możecie wrzucić komplet jakichś kluczy i to wszystko będzie płynnie działało dzięki metalowym prowadnicom, tak? Myślę, że ten krótki test pokazał Wam, że ta szuflada mimo swojej niewielkiej wagi i niewielkiej ceny jest naprawdę solidna. Dajcie łapkę w górę, dajcie suba i do usłyszenia. Cześć!